Siema, kupiłem coś dzisiaj. Już od dawna chodziło mi po głowie, że chętnie bym się pouczył grać na, na ukulele. No i dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym postanowiłem, że jadę, kupuję, muszę, muszę się nauczyć, nie? To jest tak śmieszny instrument. Wyświetlił mi się taki filmik chyba na TikToku, gdzie ym, jakaś mama krzyczy tam na jakiegoś swojego syna czy coś, a drugi tam sobie gra na gitarce i to tak bardzo śmiesznie wyglądało. Jak go znajdę, to teraz wam go wkleję.
I know you. I found it in your area. I found it in your your box. Your box of stuff.
Tak mi się to spodobało, że mówię, nie no, muszę też, yy, muszę się też nauczyć. Ja totalnie nie umiem grać na gitarze. <laughs> Umiem na pianinie, ale na gitar gitarowe rzeczy dla mnie to jest kurde kosmos. Ale po to to kupiłem, żeby się nauczyć. Więc słuchajcie, wy również uczcie się nowych rzeczy. No jeszcze wam nic nie zagram na tym, ale w tym momencie idę sobie coś poćwiczyć i jak się tylko nauczę, to, to wam pokażę, dobra? <laughs> Trzymajcie kciuki. A jak macie jakieś w ogóle melodyjki na, na ukulele fajne, ciekawe do zagrania, to mi możecie w komentarzu dać propozycję, to sobie poszukam i się pouczę. Dzięki.